Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator siedemnaście. W dzisiejszym odcinku mam zamiar pociąć oraz poukładać drzewo na opał. A ciąć właśnie drzewo nie będę przy pomocy piły łańcuchowej, lecz przy pomocy tej tutaj krajzegi, no czyli fachowo pilarki stołowej, ale wiadomo, że powszechnie mówi się na to też e, krajzega. Jest to mod, jest to właśnie krajzega podczepiana do ciągnika. No i tak, zamówiłem sobie drzewo, oczywiście tak sobie to fabularnie wymyśliłem, że zamówiłem sobie drzewo tutaj w zakładzie usług leśnych, przywieźli mi tutaj tego drzewa, jak widać, niestety gdzieś sobie poszli, muszę sam tutaj podjechać. A zresztą zrobię to zaraz, na początku chciałbym tutaj podłączyć krajzegę do ciągnika, do sześćdziesiątki. Okej, dobra, podczepiona. To najpierw ją gdzieś tutaj ustawię, gdzieś sobie tutaj podjadę, bo chciałbym to drzewo układać gdzieś o tu. Gdzieś tu będzie układane po prostu. Więc piłę chciałbym ustawić gdzieś, no niech będzie tutaj. Dobra, opuścimy ją i teraz muszę ręcznie zdjąć tutaj osłonę. A nie, zły klawisz. Dobra, na początku podłączę właśnie W O M tutaj, pod klawiszem J. Możemy tutaj W O M podłączyć ręcznie, fajna sprawa. Jeszcze pod klawiszem R możemy zdjąć sobie tutaj tą osłonę. Ogólnie piła się nazywa, krajzega się nazywa Zanon. No szkoda, że nie Zenon. To by była jakaś polska piła, ale dobra. Ściągnięte, ściągnięta osłona. Tutaj wszystko jest ustawione, więc teraz podjadę tutaj z drzewem. Mam tutaj kawałki pocięte na długość jednego metra, czyli na długość odpowiednią, żeby dało się je podnosić ręcznie, bo gdyby były dłuższe, to po prostu byłyby za ciężkie. No i dobra, gdzieś tutaj może... Dobra, niech stoi tutaj. To właśnie jest wszystko zamówione w zakładzie usług leśnych. Ładnie mi tu to pocięli. Jedyne co ja muszę zrobić, to teraz to, to z tej przyczepy tu rozładować, a zrobię to w bardzo prosty sposób, po prostu resetuj, resetuj. No i dobra, rozładowane, bardzo szybko, bardzo sprawnie. Jeszcze co chciałbym zrobić, to ustawić sobie, no bo jakoś jak już będę układać tu to drzewo, to ono może mi tutaj gdzieś polecieć, mogą się sturlać właśnie te, te kawałki, więc trzeba by jeszcze coś tutaj postawić. Wykorzystam już kiedyś wykorzystywany przeze mnie mod na właśnie płot. No i tak, link do tego moda oczywiście znajdziecie w opisie do filmiku. Kiedyś używałem właśnie tutaj moda na płot, jak, jak na tamtej gospodarce z krowami jakiś czas temu układałem belę. To sobie ten mod właśnie wykorzystałem. No i użyję go ponownie, tym razem tutaj.
Okej, niech będzie w ten sposób. No, jak dla mnie jest fajnie, tylko teraz w środku zapewne... No tak, trochę jestem pod środku, ale ja i tak nic tutaj nie trzymam w tym budynku, więc... No i teraz będę układać tutaj te drzewa, przez co nie spadną. Dobra, włączamy w końcu krajzegę. O, zaczyna się już kręcić, więc można rozpocząć pracę. I właśnie te tutaj piłowanie tego drzewa to jest coś, co zapowiadałem na początku właśnie, nie na początku całkowicie serii drugiej, tylko jak tutaj zacząłem, jak pościągałem sobie te nowe maszyny, te sześćdziesiątki, Bizona i tak dalej. Mówiłem, że będzie coś, czego jeszcze nigdy nie było w farmingu, czy to trzynastce, czy to piętnastce, czyli właśnie te tutaj piłowanie drzewa. No bo czegoś takiego, takiego piłowania drzewa przy pomocy krajzegi jeszcze nie robiłem, bo nigdy nie znalazłem tego typu moda. Mógłbym zrobić piłowanie drzewa piłą, na przykład na opał, ale to jakoś tam już tą piłą to się człowiek napiłował w piętnastce, w siedemnastce trochę, a tutaj krajzega, no wystarczy właśnie, że o, upuścimy tutaj to drzewo i ono jest przycinane na pół. Prosta zasada. No i dzięki temu mogę teraz to tutaj układać. No jeszcze przydałoby się, wiadomo, porąbać, ale no w farmingu moda na siekierę to jeszcze mi się znaleźć nie udało. Więc obejdzie się bez rąbania. Na razie tak ułożę, może tam później się by porąbało, gdybym tą siekierę miał, ale jej nie mam. Ogólnie to tutaj niby już no mam dużo drzewa, plus tutaj jest jeszcze jakaś krajzega, ale wiadomo, że i tu jest niby trochę porąbanego, trochę słabo oteksturowanego, ale jest. Ale nigdy właśnie nie wiadomo, może będzie sroga zima, a to to wiadomo, tylko są makiety, a tutaj mogę sobie tej piły tutaj co mam, tą krajzegę co mam, mogę tutaj własnoręcznie użyć. A tamtej nie mogę użyć, bo jest właśnie makietą, nie da się jej włączyć czy coś. W zestawie z tą piłą jest jeszcze, bo to jest właśnie zestaw takich dwóch modów, oczywiście link znajdziecie w opisie do filmika, jakby ktoś z was chciał sobie popiłować trochę drzewa. Czemu nie? Może być to dość fajna zabawa, jakaś odskocznia od tylko prac na polu. No bo tak, mamy właśnie w zestawie dwie maszyny. Właśnie tą tutaj krajzegę, kosztuje pięćset euro. I mamy jeszcze ten tutaj rębak właśnie do drzewa. Do niego też możemy właśnie wkładać ręcznie te tutaj kawałki drzewa. No ale ja chciałem właśnie je popiłować. Nie wiem, jak chcecie, mogę zrobić jeszcze odcinek, jak będzie po prostu przerabianie tych jakichś małych takich kłód na wióry. No ale to musielibyście napisać w komentarzu. Jak widzicie, tnie to całkiem szybko. Patrzę, że chyba ten płotek to aż za, tutaj za daleko ustawiłem, bo tego drzewa aż tyle nie będzie. No zaraz może coś wymyślę.
Krajzega tnie całkiem fajnie, jest jakaś tutaj animacja, nawet trociny, wszystko nam leci na twarz. Ale trudno. No nie no, chyba trochę przesadziłem z rozstawem tego tutaj płotu. Trzeba będzie zaraz coś zrobić. Zrobić to jakoś inaczej. Gdzie jest ten płot? Bo ja tutaj... Bo ten tutaj, tu jest lewa strona płotu, to jest pewnie na tamtej na tamtym gospodarstwie z krowami. No właśnie. To tutaj jest ten płot. Lecz ja muszę przelecieć teraz pół mapki, bo nie wiem czemu mi się to tam ustawi. A inaczej, zrobię to inaczej właśnie. Nie. Może trafię na stronę płotu, która jest tu. O, jest, dobra. To sprze- no kurde. Tą chcę sprzedać. Dobra. I ustawić jeszcze jedną, ale gdzieś bliżej. Coś ta kamera mi się strasznie dziwnie rusza, no. O, niech będzie tak. I teraz jest jak dla mnie idealnie. Dobra, można piłować dalej. Oj, znowu bym zaczął lecieć w kosmos. Pamiętacie, jak układałem kostki ręcznie na przyczepie? To miałem taką samą sytuację, o. Że mogę jak Neil Armstrong dolecieć aż do księżyca w farmingu. Ale nie chcę tego robić, ja mam tutaj jeszcze sporo pracy przy piłowaniu. No jeszcze jakby był jakiś mod siekiery w farmingu, to już w ogóle byłoby idealnie, no lecz niestety nie ma. Ale i taka w ogóle krajzega to jest coś fajnego. No ja tak nie pamiętam nawet, jak ja ją zauważyłem, jak ja ją znalazłem, ale to już było całkiem dawno. Jakoś jeszcze przed rozpoczęciem, chyba przed przeniesieniem się na to tutaj gospodarstwo ze świniami, jak no wymieniłem wszystkie maszyny tutaj, to było, no i planowałem to zrobić właśnie już od dość dawna. No z tym, że chciałem należycie najpierw tą serię tutaj rozpocząć, yy, przedstawić, przedstawić te tutaj maszyny, co mam, jakieś tam żniwa zrobić, inne podstawowe prace polowe i dlatego dopiero teraz robię tą akcję z tym tutaj drzewem na opał.
No mówię, jest niestety tylko brakuje to teraz jakoś porąbać. No ale cóż, nie da się tego zrobić, to chociaż w ten sposób sobie to ułożę. I te kawałki były cięte, no zamawiane w zakładzie usług leśnych. Sobie wymyśliłem taką bzdurowatą fabułę, no bo w farmingu wiadomo, nie ma żadnej fabuły, nie ma żadnych questów, to czasami sobie można wymyśleć jakieś tam fabularne, nawet takie mini rzeczy, jak to, że te drzewo zostało zamówione w zakładzie usług leśnych. No to przyjmijmy, że zostało zamówione. No i kurde, zostało zamówione i zamówiłem kawałki o długości jednego metra. I są idealnie. Może jakby były dwa met- dwumetrowe, to wtedy to wtedy nie dałbym rady ich podnieść czy coś, bo niektóre są tutaj dość grube. A tak spokojnie daję radę je podnieść bez żadnego problemu. No link do ściągnięcia moda, tak jak wspomniałem w opisie do filmiku. Możecie sobie popróbować to robić, bo jest z tym trochę zabawy. No najwięcej czasami zabawy jednak z przenoszeniem tych kawałków, bo to jest bardzo fikuśne w tej, w tej siedemnastce. No i zapowiadałem to jako akcję, której nigdy jeszcze nie robiłem w farmingach, no bo nie byłoby takiej możliwości. Bo przecież nie dało się w poprzednich farmingach, w piętnastce, bo w piętnastce dodali leśnictwo, choć do trzynastki były mody na leśnictwo, do starszych farmingów chyba też, ale dopiero tutaj w siedemnastce możemy podnosić coś ręcznie. I też co zauważyłem, co fajne, yy, na przykład nie musimy tutaj patrzeć yy, tak jak mamy na przykład yy, tą piłę, piłę łańcuchową, to musimy tak jakoś patrzeć, żeby te, ta, ta obwódka była, żeby była pokazana na drzewie, jak kucamy z piłą, to musi być taka obwódka, musi się pokazać. Tutaj nie, po prostu kładziemy, nie ma takiej obwódki, kładziemy i to się od razu o. I jest od razu to piłowane. No kurde, trochę ropy się spali w, w tej sześćdziesiątce. O, no jakby była modna siekiera, jakby był. O, teraz już zepsułem. Dobra, niech to leży. Jakby był mod na siekierę, o, miałbym tutaj pieniek i bym jakoś to rąbał, ale czegoś takiego to w farmingu nie ma. Ale jestem naprawdę ciekaw, co to by było, gdyby ktoś coś takiego zrobił. Na pewno chciałbym to przetestować i nie byłoby to coś takiego, wiecie, kompletnie bzdurnego, bo czemu by sobie właśnie nie próbować urozmaicić rozgrywki na różne sposoby, jak chociażby właśnie rąbanie drzewa.
Muszę też to tak układać, żeby to się pod żadnym pozorem nie zawaliło, bo tego to bym nie chciał. Właśnie te płoty to jest naprawdę super sprawa, bo tak to już by mi to zjechało i gdzieś się tutaj potoczyło, czy też w tą stronę. A tak, jak widać, nic tutaj mi się nie stoczy, tylko żeby się to nie przewaliło jakoś do przodu, czy coś. Niektóre to jakieś krzywe są trochę. Oho, ten tutaj jakoś wszedł teraz, o, super, zaklinował się. Muszę tutaj teraz to go wyciągnąć jakoś, żeby on mi tylko nie rozwalił tutaj. No co za uparty pniak. No nie chcę iść, serio. No i przez niego muszę tutaj teraz rozwalać. Cholera jasna. O, jeszcze mi tutaj będzie, wiesz co? Spadaj. Teraz muszę tutaj ułożyć tu od nowa. <laughs> No naprawdę się dziwnie te podnoszenie tych przedmiotów zachowuje. Narzekałem trochę na to, jak te, te snopki ładowałem na, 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 na przyczepę. Teraz też no widać, że chciałoby się, żeby to działało jakoś lepiej, ale... Dobra, wiecie co? Ja to spróbuję prawie, że od nowa ułożyć, bo patrzę, że inaczej się nie da. No podnieś to, no bez przesady, to nie jest takie ciężkie. To suche drzewo. Żadnych sęków ja tu nawet nie widzę. Więc jakby, jakby się to rąbało, to by dobrze szło. A tutaj się teraz będzie rozwalać? No tak. No kurde, jest to bardziej problematyczne teraz to układanie niż sądziłem. Początek był fajny, fajnie szło, a tu patrzę, że coś tu się zaczęło pierdzielić trochę. A było tak fajnie, już bym miał tu ładnie ułożone. To nie, jeden pniak mi wszystko zepsuł. Bo jakoś dziwnie wleciał. O, co tu się dzieje? Ale naprawdę na początku mi to fajnie szło, a teraz o. Nie wiem, co, nie mam pojęcia, co tu się wyprawia. O, to, to było dobre. Jakoś postać podskoczyła i z automatu się to ułożyło. O, to mi się podobało. Mogłoby tak się częściej dziać?
To wtedy by to szło dwa razy szybciej. Też na przykład jakby ktoś chciał na multiplayerze się z tym pobawić. Jedna osoba by tutaj piłowała, druga by układała. I czemu nie? Można by tak się było... Można by się tak było z kimś pobawić. No nie, już to mnie zaczyna denerwować, naprawdę. W ogóle się te drzewa przestało zachowywać tak, jak się powinno zachowywać. Nie, no dobra. Ułożę to może trochę krzywo. Ale ja chcę to ułożyć w ogóle, bo coś to na razie się nie chce układać za bardzo. Dobra, piłujemy dalej, bo mnie tu noc zastanie. Tak jest chyba najlepszy sposób. Ustawić się pod kątem i rzucać. Jakoś się układają. No ten tutaj jeden się jakoś nie ułożył. A tak było wcześniej okej, tak robiłem. Dobra, niech tam <laughs> leży. Tylko też trzeba się właśnie starać mniej więcej równo, ciąć to na równe te kawałeczki, bo to trzeba to właśnie równo położyć. Ciekawy jestem, ile by mi to zajęło, gdybym chciał na przykład ułożyć takiego drzewa tutaj, no dość wysoko, aż do wysokości, powyżej wysokości płotu, jeszcze kilka rzędów. Wszystko by poszło całkiem szybko, bo tutaj te piłowanie idzie naprawdę fajnie tą, tą krajzegą, szybko. Tylko najgorsze jest właśnie te układanie. Oj, ja mam nadzieję, że w następnym farmingu te podnoszenie tych obiektów będzie działać lepiej, bo tutaj naprawdę jest to strasznie, o, dziwaczne. Dziwnie te obiekty się zachowują. Nie! No to jest niemożliwe. Zaraz mi się to całe rozwali. Jeszcze tyle zostało do piłowania. O, ten tutaj znowu jakiś krzywy, to jego nawet nie chcę. No piłuj, piłuj.
Nie, no ja już nie mogę. Co ułożę, to jakoś spada. Och, naprawdę męczące jest strasznie to układanie pił. No nie! Co ja teraz zrobiłem? No i tyle układania na marne, no nie, nie idzie mi to jakoś najlepiej, <laughs> naprawdę. Piłuje się tutaj bardzo fajnie, ale już, no niestety, niestety to układanie to jest jakaś mordęga. Nie wiem, czy przez to te drzewo na przykład nie pójdzie reszta tego drzewa, czy też może jeszcze by się przywiozło i by się zrobiło kiedyś jeszcze przerabianie go właśnie na wióry przy użyciu tej drugiej maszyny z tego zestawu. Nie, nie mogę na to patrzeć, tak to się tu rozwaliło już. Wkurzyło mnie to układanie strasznie, więc chyba w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę, ja już się z wami żegnam, cześć.